Hejka kochani, dzisiaj będziemy sobie grali w Brawl Stars. To jest mój pierwszy taki filmik w ogóle Brawla. Więc zaczynamy rundę. Dzisiaj sobie też, co prawda już jestem na końcu karnetu, ale wypełniam sobie misję. Wypełniam sobie misję Frankie. Teraz zbieram ogólnie na Leona. Idziemy. Rozwalę sobie zaraz skrzynkę. O, Boniu, Kiko wszystko za mnie zrobił. Ale lubię też, no tak, lubię bardzo Franka też, bo ma dużo bardzo życia. I trudno go zwalić i fajnie nim, to prawda trochę taki strzał zatrzymujący jest, ale no tak to lubię. Sam jest? To jest sam? Tak, sam. O nie, no sam ma ulta lepiej. A Jezus Maria. No i zostałam zabita, krótko mówiąc. Dobrze. O, już się odrodziłam. Pium, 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 Jezus Maria, zaraz mnie zabije, zaraz mnie zabije. No i zabił. No i jak widzicie, trzecie miejsce. Dzisiaj będziemy ten, aż będę grała, aż nie wypełnię tego ostatniego stardropa. <laughs> Czyli jak będę przegrywała, to odcinek będzie długi, a jak wygrywa, to krótszy. Ale jak szybko minie, to jeszcze coś nagram. Znaczy jeszcze będę dalej nagrywała. Weźmiemy sobie może bazę, mam ten. To baza ten, jak się nazywa. No nie pamiętam jak o to zielone. Sorry. Zapomniałam, jak to się nazywa. Ja już nie mogę doczekać ten nowego sezonu. Jestem bardzo ciekawa, jaki to będzie sezon. Ja mam Max, ale nie wiem, dlaczego ona się nie rusza. No, zaczęła się ruszać. O, nie, nie. Okej, no tam jest Poco i nie wiem, jak ona się nazywa. No, ale jest, no. Ładuje mi się ult dzięki niej. Nie, no świetnie, ma ulta, ona też. Zabiła mnie. O, brawo, Max ją zabiła.
No. Przyznam, dobrze jest ta Max. Nie no. Dobra, zabijam ją. No i znowu, no, przegraliśmy, jak widać. Czyli jeszcze 4 wygrane. No, coś słabo mi nam teraz idzie. Może zmienimy zadymiarza. Bonnie. Bonnie. Ja bardzo lubię Bonnie, bo to jest jeden z moich ulubionych zadymiarzy. Dobra. Idziemy i piu. O ja. W starciu solo to są szybsze rundy niż w duo, bo w solo to tak szybko mija czasem. Znaczy to zależy od gracza, ale więcej ci też powiadomień przychodzi, bo nikt się nie odradza. A tutaj jak ktoś, ta osoba z partii się nie zabije, no to się wtedy no nie odrodzi. Nie jestem na wielkim starciu bez Max. Trudno się gra z postaciami, które no, rzucają przez ściany. Dobra, zabity. No i teraz zamiana. Max się odrodziła, a ja właśnie się zabiłam. Nie no. O nie. Drugie miejsce, zawsze coś, chociaż wygrana. W końcu. Cały czas mi się trafiam. O, jeszcze teraz jedno i będę miała jajko. To jest mój pierwszy odcinek z Brawla. Znaczy też pierwszy długi odcinek. Znaczy odcinek z Brawla, ale już miałam shortsy tylko z Brawla, na którym otwieram star dropy. I kilka rzeczy z karnetu. Piu. Jezu, jak ból wyskoczył nagle. Co tu się stało?
Nie no. Dobra. Zabiłam go. Wcześniej gdy grałam, to mi się nie udawało. Coś nie mogłam wygrać. Bo nie, ale teraz jakoś wygrywam. Nie, nie. No. O Jezu, ból, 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 ból. No i już tak. No Jezu, dlaczego? To jest ból? To jeszcze mam w drużynie bóla? Nie zauważyłam, bo z przebraniu. O. Jeszcze inna parę i ten. I będzie wielkie starcie. Piu, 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 piu. Nie no, Edgar. Fu, jaki Edgar? El Primo. No, ból, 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 no nie. No, trzecie. No, coś. Zagraj ponownie. Dopiero gdy wygram jeszcze jedną rundę, to wezmę. To nie będę brała zagraj ponownie. Bo będę chciała jajo odblokować. Okej. Tornado. No. Ból się nie rusza. Dobra, ruszył się. No, czekam przed nim, bo mi jeszcze została właśnie ta jedna postać, <laughs> nie wiem, jak ona się nazywa, do micia wszystkich bardzo rzadkich postaci. No nie. Jeszcze żadna, jeszcze nie ma. O nie, myślałam, że już jedna drużyna, a tu nie.